Czasami bardzo często zdarzają się, chodzą kursy, mają jakieś tam militarne przeszkolenia, a wy nie zwracacie na to uwagi, bo wy jesteście plutonowy, kurwa, chorąży, porucznik, kapitan, major, pułkownik i uważacie, że wszystkie, kurwa, rozumy pozjadaliście. Nie, absolutnie. Uwierzcie mi, wystarczy powiedzieć sorry, ja też jestem człowiekiem. Dzisiaj...
To nie jest wstyd.
Tak, i powiedzieć sorry, dzisiaj ja popełniłem błąd. Też jestem człowiekiem, a najważniejsze jest to, żebyście wiedzieli i znali wartość swojego żołnierza, bo jeżeli tego nie będziecie znali, przykro mi, wypiszcie od razu papier. To jest moje osobiste zdanie. Mam nadzieję, że większość żołnierzy, takich zwykłych, szeregowych, kaprali, którzy nie mają przed swoim stopniem dowódca, zrozumieją, o czym ja mówię. Naprawdę, bądźcie żołnierzami i pamiętajcie o dwóch rzeczach. Pierwsze to jest przysięga, a drugi, którym ja zawsze miałem w kieszeni, kodeks honorowy żołnierza. Który z was kiedykolwiek widział ten kodeks honorowy na oczy? Chyba żaden, albo bardzo mało osób.